Czy udział w mistrzostwach masażu może być trampoliną do zawodowego sukcesu dla masażysty? I jak od kuchni wyglądają tego typu wydarzenia? Opowie nam o tym nasz gość, masażysta Paweł Lamparski, który 3 tygodnie temu wrócił z Mistrzostw Europy w masażu z kolejnym sukcesem. 3. miejsce w Europie w masażu sportowym. Paweł, witam Cię serdecznie w naszej firmie i jeszcze raz serdecznie gratuluję świetnego wyniku.
Agatko, dzień dobry, witam serdecznie, dziękuję z całego serduszka za gratulacje.
Dobrze, a teraz opowiedz nam wreszcie, jak wyglądała ta przygoda.
No to zaczynamy. Nie byłem sam na tych mistrzostwach. Pojechałem z moją żonką Katarzyną, którą serdecznie pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Cię, Kasiu,
Tak, i powiem tak, ona zawsze mnie wspiera w każdej imprezie, gdzie ja jestem, i oczywiście vice versa, ale wracając, trasa sama to była malownicza podróż.
bo pojechaliście samochodem, prawda?
Oczywiście.
Mhm.
Austriackie Alpy, piękne Włochy, no i ta Francja, Nicea, Lazurowe Wybrzeże, obfite w palemki, w słonko. No i malownicze miejsce, gdzie były te mistrzostwa, niby Nicea, ale miejscowość Villeneuve-Loubet, malownicze miejsce, wzgórze zamkowe i w samym zameczku odbywały się mistrzostwa. 28-29 maja, ale musiałem być jeszcze dzień wcześniej, żeby te sprawy organizacyjne dopiąć. Powiedzieli mi, kiedy będę modelem i u kogo, kiedy zaczynam. No i po tym wszystkim byłem jeszcze na 4-godzinnym szkolonku, warsztaty i od soboty zaczął się ogień.
A powiedz, jak przygotowywałeś się do tych mistrzostw? Jakie miałeś oczekiwania? Czy właściwie pojechałeś tam z takim już przekonaniem, że czeka na mnie podium, czy po prostu pojechałeś tam dla zabawy i sprawdzić swoje umiejętności?
Jak wiesz, Agato, prowadzę swój gabinet w Jaśle, gdzie mam od rana do wieczora pacjentów i powiem tobie, że to był mega ciężki okres dla mnie. Po pacjentach do godziny 21 trenowałem stricte do mistrzostw.
Pomagała mi w tym pani Renata Lignar, nauczycielka masażu w Jasielskim Medyku. Pozdrawiam ją serdecznie.
Pozdrawiamy.
Tak. Dała mi kilka cennych wskazóweczek. To był ciężki okres, wiesz, ale w myślach miałem, że to zaowocuje.
I zaowocowało. Może pokażmy tą piękną nagrodę, statuetkę zdobytą podczas tegorocznych Mistrzostw Europy w masażu.
Tak. Dokładnie. Jak ja patrzę na tą kolejną statuetkę, to no, duma. No, niezmiernie się cieszę, bo nie robię tego dla fejmu, tylko dla siebie.
A to też nie jest Twoja pierwsza nagroda, bo tak naprawdę Twój ogromny rozwój, Twoja kariera, Twoje plany o własnym gabinecie ruszyły mocną, mocną i pełną parą po zdobyciu mistrzostw i głównej nagrody, złotego medalu we Włoszech w 2019 roku.
Tak. O, tutaj jak widzimy jest ta statuetka 3 lata temu, Włochy 2019, nowa generacja.
Co się zmieniło od tego czasu, Paweł?
Powiem to tobie tak. Po pierwsze, uwierzyłem w siebie. Zdobywając pierwszy tytuł, mówię, że wszystko jest możliwe. Nie bałem się ryzykować, nie bałem się, nie wiem, występować w kolejnych zawodach. Otwierając gabinet, już miałem w myśli, że mi to wypali, że to nie było. Nie wiem, może nie, może nie. Nie. Dał mi mocno też mówię, rozwój osobisty i duchowy, ale to wspomnę później. Powiem tak, wiatr w żagle i popłynąłem z tematem. Nie?
I w tym...
I wiesz co? I te mistrzostwa we Francji było też duże oczekiwanie. Ja nie mówię, że od strony pacjentów czy znajomych, ale ja sobie powiedziałem, że muszę zdobyć. Że nie, że tylko sobie pojadę, wycieczka. Nie, jak ja już coś robię,
To na całego.
to musi się <laughs> zakończyć petardą, nie? No i było, nie?
Świetnie.
Więc powiem tak, ale to jeszcze nie koniec.
Paweł, czy te zdobyte tytuły pomogły Ci rozwinąć skrzydła? Czy to raczej kwestia wytrwałości, cierpliwości? Jaki jest sekret Twojego sukcesu? Dobrze prosperujący gabinet i mnóstwo wielbicieli Twojego masażu.
Na pewno rozwinęło mi to niesamowicie skrzydełka. Poczułem, że mam swoją technikę masażu, terapii, którą muszę cały czas pielęgnować. Z sukcesem wytrwałość, odwaga, determinacja. Nie, że ja sobie przyjdę, pomasuję, dobra, następny. Nie, ja praktycznie wstając już myślę, kogo mam za pacjenta, planuję sobie dzień, planuję sobie social media, żyję tym. Powiem wam, że zawsze chciałem by być zawodowym piłkarzem, nie wyobrażałem sobie świata poza piłką. A teraz nie widzę świata związanego z masażem czy z terapią, a przede wszystkim czynienie dobra i uzdrawianie ludzi, nie? Słuchaj, no to mi daje taki power, jak mi pacjenci piszą, że się czują świetnie, że to, co widzicie, to jest no, ciężka praca, i jakby owoc tego wszystkiego, co ja robię na co dzień, nie?
Świetnie, czyli pasja, pasja, jeszcze raz pasja.
Więc odwaga, pasja, jak wspomniałaś, bo bez tego pamiętasz, jak mieliśmy wywiadzik w 2020? Zobacz, nic się nie zmieniło.
Dokładnie pamiętam.
Cały czas jest ta pasja, energia. I tak jak wspomniałem w poprzednim pytaniu, będę rozwijał się dalej, ale już innym rozgałęzieniem, ale to za chwilę tobie powiem.
Mam nadzieję, że zdradzisz nam, co planujesz.
Zdradzę, bo to nie jest żadna tajemnica.
Ale zanim jeszcze o tym opowiesz, chciałam Cię zapytać o Twoich pacjentów.
Okej.
Oczywiście nie zdradzając za dużo, <laughs> ale wiem, że odwiedzają Cię bardzo fajni ludzie, ciekawi ludzie, przyciągasz ich do siebie, pomimo tego, że pracujesz właściwie w niewielkim mieście, w południowej części Polski, a jednak odwiedzają Cię coraz częściej różni, przeróżni ludzie z całej Polski.
Powiem tak, otwierając gabinet, ściany były puste. Tylko by były obrazy, zdjęcia pacjentów moich ze Szkocji, piłkarzy zawodowych z Dundee FC, z Dundee United. I patrzyłem sobie i tak mówię, kurczę, fajnie byłoby, jakby było, nie wiem, jakby ktoś z Polski, Polak, nie wiem, czy to aktor, czy to piłkarz, no nie żeby się tym chwalić, tylko no i co?
Miło jest po prostu poznawać przeróżnych ludzi, prawda?
Tak. Poznałem Kamila Piątkowskiego. Pozdrawiamy, tak, mega zawodnik, reprezentant Polski.
Czyli poniekąd w tej piłce jesteś.
Teraz gra, jestem, no.
<laughs> Poniekąd jesteś.
Red Bull Salzburg trafił do mnie, bo jego kuzyn o mnie powiedział, że jest mistrz w Jaśle. No i co? Trafił i współpracujemy, nie?
<laughs> Świetnie.
Więc on pociągnął za sobą swojego menadżera, który też do mnie przyjeżdżał z Krakowa. Ostatnio pan Janusz Gilewicz, serdecznie pozdrawiamy pana Janusza. To jest artysta. Normalnie mega persona, mieszka w Nowym Jorku. Powiem tobie, że mój zawód to jest taki zawód, gdzie nie wiesz, na kogo trafisz, tak? A już takie dwie, trzy osoby u mnie były, a ja myślę, że to jeszcze nie koniec, nie?
Czy zdarza Ci się tak, że pacjenci podczas masażu opowiadają Ci swoje historie?
Oj tak, no. Ja bardzo lubię z moimi pacjentami rozmawiać. Czasami godzina czy 45 minut jest tak. U mnie nie tylko technika jest, myślę, że wspaniała, ale ta energia. Dużo pacjentów mówi mi, panie Pawle, bałam się do pana przyjść, bo nie wiem, mistrz czy coś, ale pan jest normalny, ale ta energia, od pana bije ta energia, więc nie, na pewno, Agato, nie robię tego specjalnie, to mi wychodzi od siebie.
Wypływa naturalnie. Zresztą znamy się nie od dzisiaj. <laughs> Mogę potwierdzić.
Sama wiesz, jakie nasze wywiady są, nie?
Dobrze, to opowiedz teraz o swoich planach, bo widzę, że już przebierasz nóżkami, że już coś nowego szykujesz. Co to będzie?
Wrzesień, przełom października, planuję szkolenia.
Świetnie.
Tak, jeszcze nie wiem, w jakiej formie to będzie, ale na pewno ze swoich technik, nie? Już mam plan, wizualizuję, ale planuję szkolonka. Oczywiście dalszy rozwój YouTube'a z Matim, ale zdrowe podejście Paweł Mati.
I jak nazywa się Twój kanał na YouTubie? Świetnie.
Wbijajcie.
<laughs> Zapraszamy.
Tak jest, więc ale skupię się też na szkoleniach. W tygodniu może być ciężko, bo pacjenci, ale myślę, że chyba żonka mi z soboty wybaczy, żebym chciał chociaż raz w tygodniu, ale zobaczymy jeszcze, czy raz, czy dwa razy, ale to już główka pracuje.
Paweł, dziękuję Ci za tą rozmowę. Życzę Ci, aby Aero w barwach narodowych towarzyszył Ci nadal na drodze rozwoju Twojej pięknej pasji, jaką jest masaż.
Agato, dziękuję za wspaniały wywiad, dziękuję firmie HABYS jeszcze raz za wspaniały stół, za całokształt, za współpracę. Szczególne podziękowania dla moich kochanych rodziców. Dedykuję Wam te wszystkie moje zwycięstwa.
I pozdrawiamy rodziców bardzo, bardzo serdecznie.
Tak. Dziękuję Wam za wszystko.
A ja zapraszam Was na nasz kanał HABYS na YouTubie, gdzie możecie zobaczyć więcej inspirujących rozmów z ludźmi ze świata fizjoterapii i masażu.
Pozdrawiam.
Do zobaczenia.